Rekolekcje Wieczernik dziewięć. Dzień ósmy. Tworzący wspólnotę. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, obudź moje serce. Rozpal we mnie pragnienie przyjęcia Ciebie. Wzbudź w moim sercu ducha szczerej i ufnej modlitwy. Pogłębiaj i poszerzaj we mnie otwartość na Twoje działanie. Spraw, aby moje serce prowadzone przez Twoje łagodne natchnienia każdego dnia na nowo powracało do swojej pierwotnej miłości. Duchu Święty, natchnij moje serce pragnieniem codziennego wołania o Ciebie. Duchu Święty, obdarz mnie łaską codziennego odkrywania i wiernego adorowania Jezusa Eucharystycznego. Naucz mnie ofiarnie współpracować i owocnie podejmować w moim życiu dar uczestnictwa we wspólnocie Kościoła. Duchu Święty, przyjdź przez wstawiennictwo Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Amen. Słowo Boże z Dziejów Apostolskich. Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Przez rozważanie do modlitwy serca. Dzieje apostolskie można by nazwać Ewangelią wspólnoty. Duch Święty przychodzi do człowieka, który trwa we wspólnocie. Przestrzenią zesłania Ducha nie jest tylko Twoje serce. Duch Święty pragnie też zstąpić na Twoje relacje, być może szczególnie na te, które wymagają uzdrowienia lub uporządkowania. Kiedy się jednoczymy na modlitwie, Duch Święty czyni Jezusa obecnym wśród nas. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich, z Ewangelii Świętego Mateusza. Duch Święty zawiązuje wspólnotę. Duch buduje jedność i uzdalnia do tworzenia głębokich więzi między ludźmi. Jak mówi Jezus, drzewo poznaje się po jego owocach, dlatego owoce działania Ducha Świętego w Twoim życiu możesz poznać po jakości Twojego uczestnictwa we wspólnocie. Poznajesz je po tym, czy w przestrzeniach swoich aktywności budujesz jedność i wprowadzasz pokój. Owoce Ducha poznajesz też po jakości Twoich relacji z drugim człowiekiem. W drugim liście do Koryntian święty Paweł pisze słowa, które słyszymy często na początku Eucharystii.
Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. W języku greckim została tutaj użyta forma dopełnienia, którą można tłumaczyć jako koinonia Ducha Świętego. To słowo może być dla nas światłem. Wyraża ono wspólnotę, przynależność, jedność i bycie razem. Czyż nie o tym czytamy w Dziejach Apostolskich? Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Jakie stąd płynie dla nas światło? Że przygotowanie na przyjęcie Ducha Świętego nie polega tylko na uprzątnięciu i uporządkowaniu swojego serca, lecz na zadbaniu o jakość, głębię i pokój w naszych wzajemnych relacjach. Pomyśl dzisiaj o wspólnotach, w których uczestniczysz i które tworzysz. Być może dostrzeżesz potrzebę, aby od nowa ustawić pewne priorytety, uporządkować te wspólnoty pod względem ich ważności oraz zatroszczyć się o zaniedbane relacje. Może się też okazać, że w pewnych relacjach konieczne będzie podjęcie wysiłku pojednania. W ten sposób możesz zrobić w swoim życiu jeszcze więcej miejsca dla Ducha Świętego. Wezwanie rekolekcji Wieczernik dziewięć. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. W akcie strzelistym, którym pragniemy, począwszy od tych rekolekcji, modlić się codziennie, piękne jest to, że może być modlitwą jednocześnie głęboką i szeroką. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Jeśli wypowiesz te słowa z głębi serca, jeśli poprzedzisz je modlitewnym milczeniem, jeśli wypłyną one ze świadomości własnej niemocy i kruchości, będzie to modlitwa prawdziwie głęboka. Zobacz jednak, że prosisz Boga, aby Jego Święty Duch odnowił oblicze ziemi, a w tych słowach kryją się tak naprawdę wszystkie możliwe intencje. Piękne jest też to, że nie mówimy Bożemu Duchowi, jaki mamy pomysł na odnowę ziemi. Duch Święty tchnie, którędy chce i działa zawsze w pełnej wolności. Ta modlitwa stwarza i daje Bożemu działaniu przestrzeń pełnej wolności.
W wyniku Twojej modlitwy Duch Święty może zstąpić na Ciebie, lecz równie dobrze może wylać się na Twojego sąsiada lub na osobę żyjącą w najbardziej odległym zakątku świata. Czyż to nie jest piękne? Jeśli Duch Święty tworzy wspólnotę, to już samo wołanie o Ducha jest budowaniem wspólnoty. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Jeśli Duch Święty prowadzi do jedności i wprowadza pokój, to każdy, kto woła o Ducha, jest apostołem jedności i pokoju. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Jeśli Duch Święty prawdziwie uzdrawia relacje, to już samo wołanie o Niego jest wejściem na drogę uzdrowienia. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Jeśli Duch Święty jest pocieszycielem, to ci, którzy wołają o Ducha, są siewcami radości i pokoju serca. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Jest nieskończenie wiele powodów, by codziennie wołać o Ducha. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Codzienny wieczernik modlitwy serca z Maryją. W apostolskim wyznaniu wiary zaraz po słowach wierzę w Ducha Świętego wypowiadamy słowa Święty Kościół Powszechny. Wiara w Ducha Świętego prowadzi nas do wiary w Kościół, który jest tworzony przez Ducha. Nieprzypadkowo też zaraz po uroczystości zesłania Ducha Świętego w liturgii czcimy Maryję jako Matkę Kościoła. W antyfonie na wejście modlimy się tego dnia słowami: Uczniowie trwali jednomyślnie na modlitwie razem z Maryją, Matką Jezusa. My także pragniemy trwać na modlitwie razem z Maryją, Matką Kościoła. Czy rozumiesz, jak ważne jest wstawiennictwo Maryi? Czy korzystasz w pełni z tego daru? Niech Twoja dzisiejsza modlitwa serca będzie ufną, prostą i szczerą modlitwą dziecka, które modli się razem ze swoją mamą. Pomódl się dziś własnymi słowami, w których zawierzysz Maryi wszystkie swoje relacje oraz wspólnoty, w których uczestniczysz. Spróbuj ponazywać i wypowiedzieć to wszystko, co w tych relacjach i wspólnotach jest dla Ciebie szczególnie trudne. Zaproś Maryję do tych relacji i do tych wspólnot. Nie żałuj na to czasu. Niech to zawierzenie będzie szczere i wypowiedziane z całą ufnością, na jaką Cię dziś stać. W wieczerniku codziennej Eucharystii. W rekolekcjach Wieczernik dziewięć zapraszamy Cię do codziennego udziału we mszy świętej w intencji odnowienia ziemi przez wylanie Ducha Świętego. Zapraszamy też, aby w tej intencji ofiarować Komunię Świętą. Eucharystia jest naszym największym skarbem na ziemi. Dlatego każdego dnia pragniemy zaproponować Ci jedno proste zadanie, które może Ci pomóc owocniej i głębiej przeżywać Eucharystię.
Eucharystyczne zadanie na dziś. Święty Paweł pisze: wszyscyśmy bowiem w jednym duchu zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało. Z pierwszego listu do Koryntian. Jesteśmy jednym ciałem. Jakże ważne jest, abyśmy przeżywali Eucharystię w sposób, który buduje i jednoczy wspólnotę. Zadanie. Zwróć dziś szczególną uwagę na wspólnotowość Eucharystii. Przypominasz sobie modlitwę Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu? A czy pamiętasz, że wypowiadasz tam słowa i wam, bracia i siostry? Dlaczego spowiadamy się braciom i siostrom? Bo jesteśmy jednym ciałem i rana jednego członka rani całe ciało. Podczas Eucharystii mamy też kilka subtelnych okazji do okazania miłości bliźniego. Jedną z nich jest znak pokoju. Spróbuj dziś przekazać znak pokoju sercem, patrząc w oczy i uśmiechając się życzliwie do osoby, której go przekazujesz. To mała rzecz, ale właśnie takie małe rzeczy mają w tworzeniu wspólnoty wielką wagę. Spróbuj dzisiaj spojrzeć na Najświętszą Hostię w świetle słów świętego Pawła. Kiedy kapłan wypowie słowa „Oto ciało moje” i podniesie Jezusa do adoracji, zobacz oczyma wiary w tym ciele wspólnotę Kościoła, wspólnotę parafii i twoje małe wspólnoty. Niech ta kontemplacja pozwoli ci zrozumieć z mocą, że nie da się kochać Najświętszego Sakramentu, a nie kochać wspólnoty Kościoła. To jest jedno ciało. W Kościele mówimy, że przystępujemy do komunii. To bardzo znaczące określenie. Przystępujemy do komunii, to znaczy przystępujemy do wspólnoty. Może warto zastanowić się nad tym trochę dłużej i rozważyć w sercu. Jeśli przystępujesz do komunii, to znaczy, że uczestniczysz we wspólnocie. Czy masz tego świadomość? Przykładowa modlitwa po Komunii Świętej. Panie Jezu, tę Komunię Świętą składam w niepokalanym sercu Maryi i ofiaruję w intencji odnowy całej ziemi, Kościoła i naszej Ojczyzny oraz mojej rodziny i parafii. Mocą Twojego Świętego Ducha. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Dodatek. Słowa duchowego umocnienia i pocieszenia dla strapionego serca. Jeśli doświadczasz w swoim życiu cierpienia, strapień, uciążliwego stresu lub innych trudnych uczuć i stanów duszy, te słowa są właśnie dla Ciebie.
Gdzieś w głębi serca każdy z nas nosi tęsknotę za wspólnotą miłości. Wspólnota to piękne słowo, ale być może nie jest takim dla ciebie. Pierwszą wspólnotą, której doświadczamy, jest rodzina i nasz rodzinny dom. To w tej wspólnocie powinniśmy po raz pierwszy doświadczyć bezwarunkowej miłości. Ale często tak nie jest. Rodzice najczęściej kochają nas tak, jak sami byli kochani. Chyba że przeżyli uzdrawiające doświadczenie Bożej miłości. Być może w swojej rodzinie zamiast miłości doświadczyłeś, doświadczyłaś odrzucenia. Być może w tym domu, w którego ścianach powinno być słychać dziecięcy śmiech, częściej było słychać dziecięcy płacz. Być może z tej pierwszej wspólnoty bardziej pamiętasz wyniesione rany niż zaznane w niej szczęście. Nie upadaj na duchu. Pomyśl dziś o tym, że nasze rany mogą być miejscem spotkania z miłosierną miłością. Czy wierzysz, że to, w czym odczuwasz największą niemoc, nie tylko nie odpycha od ciebie Boga, ale wręcz przeciwnie, działa na Bożą miłość jak magnes? Może dziś jest dobry dzień i dobra chwila, by uwierzyć w szaleństwo Bożej miłości. Podczas gdy dla większości ludzi pociągające w nas jest to, co doskonałe lub zbliżone do ideału, dla Bożej miłości pociągające jest to, w czym nie domagamy, w czym sobie nie radzimy oraz w czym zostaliśmy zranieni. Ta miłość nie jest daleko, stoi u twoich drzwi. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.